Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj taki weekendowy miksik zdrapkowy, troszkę bogatszy, za kwotę 90 zł. I mam zdrapeczki za złotówkę, za 2, za 3, 5, 10 i 20. Za 20 zł mam tego wielkiego gracza, ostatnią premierę. Dam mu jeszcze szansę, zobaczymy. To samo jest z wielką kasą, też na razie jakoś bez szału była, więc sprawdzimy dzisiaj. I zadyszkę też jest boom 3 siódemki. Ostatnio też się obraziła, także postanowiłam tym zdrapeczkom dać dzisiaj szansę. Zobaczymy, co to będzie. Czy lotto da nam coś dzisiaj wygrać. Pierwszy idzie loteczek za złotóweczkę i szukamy słoników. O, i proszę bardzo, mamy słonika. Dalej jest królik, ryba i puchacz. A co nam da słonik za wygraną? No, aż całe 2 złote, także już jakiś początek mamy. Oby tak dalej, to nie będzie minusa w końcu. Czarny kotek i szukamy trzech takich samych kwot, albo łapki, albo koteczka. Mamy 1 złoty, 50, 4, ponownie 1, o, i mamy złotóweczkę. No fajnie. Także druga zdrapka, druga wygrana. Całkiem sympatycznie się zaczyna. Sprawdzimy kieszonkowe. Co to będzie tutaj? Czy będzie jakiś pliczek? Mamy bank, wiśnie, truskawkę i gwiazdę. No niestety. Jakoś to kieszonkowe też nie daje nic wygrać. Zdrapeczka na szczęście. I tutaj szukamy oczywiście trzech takich samych symboli. Mamy 7, drugie 7, prezent, drugi prezent, mamy trzeci prezent i gwiazdkę. A co nam daje prezent? Prezent nam daje złotóweczkę. Także kolejna jakaś wygrana jest. Bardzo, bardzo fajnie. No i kasa King. Tej kasy chyba nie drapałam jeszcze. Na pewno premiery nie nagrywałam, także sprawdzamy. Szukamy trzech takich samych kwot albo tronu i wygrywamy dychę. Mamy 15 zł, 10, dyszkę, 100, 100 i 15. No niestety.
Sprawdzamy dalej zdrapeczki. I nasze liczby w Happy 7 to 18 i 29, jest 21. Mamy siódemeczkę, jest wygrana. Dalej 22, 16, 14, 23, 15 i 26. Bonusik mamy kwiatka, a pod siódemką 2 złote zwrot. No, na razie więcej mamy wygranych zdrapek. Bardzo mnie to cieszy, oby tak dalej. Szybkie 50, mamy 500, 4, 2, 50 tysięcy, 100, 2 złote, 50 zł, 100 zł i 50 tysięcy. Tutaj pusto, a bonus diament. Także pustaczek akurat. Super 7, szukamy siódemek. Mamy 2, 6, 9, 8. Mamy siódemeczkę, fajnie. 4 i 5, a siódemeczka daje 2 złote również zwrot. No mogłoby coś tak troszkę więcej wpaść, ale może w tych droższych zdrapkach się coś trafi. Sprawdzamy krzyżóweczkę. Tu mamy jeden wyraz ułożony mim, 4 literki. Teraz mamy literkę F. No i sprawdzamy. W afiszu mamy tylko jedną. Dalej mamy N. Mamy Oman. Drugi wyraz. Drugi wyraz. Także jeszcze jednego brakuje. Może się trafi. Zobaczymy, kto wie. Teraz jest literka H. Hel. Hezjot. I to wszystko. No i co? E, D, może S. Mamy J, niestety. A, niestety, pustaczek. A tak fajnie się zapowiadało. To teraz owocowa eksplozja. Tutaj 4 symbole. Przydałoby się awokado, karambola albo pomarańcza. Sprawdzamy, co teraz. Mamy arbuza. Arbuzy są, ale na razie linii nie dały. Borówka. Borówki też mamy, ale też na razie to linii nie ułożyło. Pomarańcza. O, jest pomarańcza, jest też linia w grze czwartej. Fajnie, więc będzie kolejna wygrana zdrapka.
I ostatni symbol, mamy brzoskwinię, ale brzoskwinia już nam nic tutaj nie da. Także sprawdzamy, co tutaj wpadło. No, zwrocik 3 zł. Ale tutaj 3 zł, tu 3 zł i może coś tam zbierzemy. Szczęśliwe linie. Też jeszcze nie ma linii ułożonej. Teraz mamy kolejny symbol kości. No i sprawdzamy. Kości były 3. Teraz mamy słońce. Też jest jedno. Dalej gruszka. Gruszki są. No i ostatni jest to słonik, ale słonik nam linii nie ułożył. Także tutaj pustak. Dobra, sprawdzamy zdrapki za 5 zł. Ekstra pensja. I tutaj szukamy 25, 16, 7 i 34. Mamy czwórkę, 26, 32, 25. Jest wygrana, proszę bardzo. Dalej 15, 8, 30, ekstra pensja, 12 i 1, a nasze 25 to zwrocik 5 zł. No ale kolejna wygrana zdrapka, siódemeczka z trawką, szukamy siódemek. Mamy 33, 16, 28, 7, 13, 6, 2, 31, 26 i 14. Też jest wygrana i też zwrot. Także fajnie. Kolejna zdrapeczka Polska, Polska. I tu będziemy szukać 24, 7, 2 i 28, albo oczywiście motylków. Mamy 9, 4, 29, 24 jest wygrana. No nie wierzę. Ile dzisiaj tych wygranych zdrapek. Dalej 26, 6, 35, 19 i 17, a nasze 24, no też zwrocik.
Ale dobre i to, bo mało jest tych zdrapek przegranych. Większość wygranych, więc może nie będzie dużego minusa. Rubinowa siódemeczka, szukamy siódemek. 35, 30, jest siódemka, proszę bardzo, jak na zawołanie. 19, 21, 25, 42, 24, 9 i 20, a siódemeczka no też dała zwrocik, ale bardzo fajnie, że jest ten zwrot. Różowe złotko, no i szukamy teraz 38, 14, 15 i 22. Mamy 37, 19, 36, 34, 40, 30, 11, 31, 45 i 43. Niestety tutaj pustak akurat. Jeszcze tak dla pewności. Mam Z, Y, pusto. Super linie. Na razie nic, a kolejny symbol to łódź. Czy jakąś łódź mamy? No nie widzę żadnej. Także następna jest czapka. Mamy jedną. Kolejne są balony. Też tutaj na dole. I ostatni symbol klapki. Klapki mamy jedne, drugie, trzecie, ale niestety linii nie dały. A R pusto. No to jak tamtym zdrapkom tak dobrze poszło, to może i te zdrapki dadzą chociaż po zwrociku. Szukamy siódemeczek. Mamy sejf, truskawkę, monety, koniczynę, monety, serce, banknot, pierścień, arbuz, truskawka, jabłko, gwiazda, podkowa, arbuz, garniec, bank, korona, jabłko, winogrono, podkowa, gwiazda, gra ósma, wiśnie, złoto, koniczyna, korona, ananas, garniec, diament, winogrono, banan, banan, cytryna, pik, bank, cytryna, ananas, pik, sejf, pierścień i tu jest dzwon, serce i diament. No niestety, to bum jak zaklęte.
Wielka kasa, sprawdzamy. Szukamy 37, 48, 3, 39 i 18. To są nasze liczby. Ich szukamy albo złota, albo sakwy. Mamy 22, 46, 48. No jest wygrana, nie wierzę. Dwójeczka. 5, dalej 8, 41, 4, 19 i 16. Dalej 43, 47, 27, 45, 9. No i ostatni rząd. 35, 32, 17, 36 i 13. Jedna wygrana. I co tu się kryje? No też zwrocik dyszka. Ale dobry i zwrot. No to pora na naszego wielkiego gracza. Może i on da jakąś wygraną. Tu będziemy szukać 53, 48, 18, 39, 59 i 16. To zaczynamy. 50, 18 jest wygrana. Ła! 23, 49 i 46. Tu muszę tak trochę lepiej sobie sprawdzać, żeby mi nic nie umknęło. 45, 34, 54, 14, 22. Zaznaczę tą osiemnastkę. Dalej 30, 13, 26, 37, 57, 17, 55, 42, 32 i 41. No i ostatni rządek. Mamy 27, 25, 28, 33 i ostatnie 52. Więc jedna wygrana, osiemnastka, a tutaj 4 dychy. No super. Także troszkę się ten wielki gracz odczarował dzisiaj. Nie wykluczam, że jeszcze go będę drapać. Jeszcze mu nie odpuszczę.
I zrobimy sobie podsumowanie. Chyba nie będzie najgorzej. 90 zł był wkład. Mamy tutaj 40 zł. 10 to 50, 55, 60, 65, 70, 73, 75, 77, 78, 81 zł. 9 zł tylko minus, także to nie jest minus. Bardzo fajnie, dzisiaj się udało. Dzięki serdeczne za dzisiaj. Życzę wszystkim miłego weekendu. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia następnym razem. Cześć.